Siema, witam ponownie na kanale Blitz Mobilnie. Omówię dziś kilka sposobów, które mogą okazać się przydatne, jeśli chciałbyś szybko zbadać wszystkie drzewka technologiczne. Do zbadania wszystkich dziesiątych tierów w moim przypadku potrzebne było około dziewięć do dziesięciu tysięcy bitew. I jest to stosunkowo niewiele, biorąc pod uwagę, że udało mi się osiągnąć ten wynik już ponad trzy lata temu. Obecnie mamy mnóstwo więcej okazji do szybkiego zbierania expa dzięki mechanikom, których w tamtym okresie po prostu nie było, ale o tym opowiem nieco później. Stosując się do kilku zaleceń podanych w tym filmie, będziesz mógł odblokować kolejne dziesiąte tiery bardzo sprawnie. Chyba największy błąd, jaki popełnia większość graczy, w tym również ja na początku, to grindowanie tylko jednej linii. Niestety sprawia to, że twoje postępy będą znacznie wolniejsze, a w dodatku bardzo szybko przyjdzie znudzenie grą. Dużo lepszym pomysłem będzie grindowanie wielu linii jednocześnie, już tłumaczę dlaczego oraz jak do tego podejść. Kluczem będzie wykorzystanie mnożników razy dwa, które odnawiają się dwa razy dziennie na każdym czołgu. Zastanów się, ile chciałbyś grać bitew każdego dnia i dostosuj do tego ilość badanych ścieżek według mojego wzoru. Pamiętajmy, że mnożniki zaliczane są wyłącznie, jeśli wygramy daną bitwę. Badanie jednej linii oznacza dwie wygrane dziennie, co przy W R pięćdziesiąt procent daje średnio cztery rozegrane bitwy jednym czołgiem każdego dnia. Jeśli więc ustalimy na przykład, że około dwadzieścia bitew dziennie to dla nas żaden problem, możemy śmiało jednocześnie badać pięć różnych ścieżek. Nowe mnożniki są dla nas dostępne o określonej porze, więc połowę bitew będziemy musieli rozegrać między godziną czternastą a dwudziestą. Druga część naszych zmagań będzie musiała przypaść na wieczór lub poranek następnego dnia, między godziną dwudziestą a czternastą. Oczywiście w czasie zimowym będzie to w obu przypadkach różnica jednej godziny. Ja badałem w ten sposób ponad dziesięć linii jednocześnie i faktycznie szło bardzo sprawnie. Tym prostym sposobem skracamy ilość potrzebnych bitew do odblokowania dziesiątego tieru aż o połowę. Ale to nie wszystko, ponieważ to tylko pierwszy punkt na dzisiejszej liście. Druga ważna sprawa to boostery zwiększające nasze doświadczenie bojowe. Poprawne korzystanie z nich omówię trochę później, a teraz chciałbym skupić się na równie ważnej kwestii. Chodzi o łączenie boosterów, a dokładniej o to, żebyś pod żadnym pozorem tego nie robił. Po prostu się to nie opłaca i na jednym ze starszych filmów omówiłem to szerzej. Wyższy tier boostera da nam łącznie mniej dodatkowego doświadczenia niż otrzymalibyśmy grając więcej bitew na słabszych boosterach. Różnica jest ogromna, bo na szarakach zyskamy niemal dwa razy więcej doświadczenia niż po przekształceniu ich na fiolety.
Kolejny trik to świadome korzystanie z atestów dających zniżkę na zbadanie czołgu. Chciałbym się tutaj skupić na szarych atestach na zbadanie czołgu dziesiątego tieru, który obniża wymagany exp o dwadzieścia pięć procent. Zdobyć taki atest możemy na trzy sposoby. Pierwszy to przepustka bojowa. Na szczęście atest znajduje się w darmowej części Battle Passa, także szansę ma każdy. No ale niestety musimy dojść do przedostatniego poziomu przepustki, co może być dla niektórych osób sporym wyzwaniem. Drugi sposób to eventy, dzięki którym od czasu do czasu jest opcja zdobycia atestu zniżkowego, zarówno w płatnej wersji wydarzenia, jak i darmowej. Codziennie mamy też możliwość na zdobycie takiego atestu dzięki misjom osobistym. Wykonanie sześciu misji dziennych daje nam możliwość otworzenia skrzyneczki drugiego tieru, a co za tym idzie szanse na wypadnięcie atestu. Niestety tutaj mamy ograniczenie czasowe na skorzystanie, ale da się to obejść. Grindując dziewiąty tier zdobywamy tylko siedemdziesiąt pięć procent potrzebnego doświadczenia na kolejny czołg. Jeśli nam się to uda, to sprzedajemy dziewiątkę i rozpoczynamy kolejną ścieżkę. Potem, gdy zdobywamy atest czasowy, zwyczajnie badamy czołg i cieszymy się nową dyszką w garażu. Matematycznie jest to banalnie proste. Na przykład do zbadania nowej W Z pięćdziesiąt pięć potrzebujemy dwieście dwa tysiące expa. Wynik mnożymy razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć i właśnie w ten sposób zaoszczędziliśmy ponad pięćdziesiąt tysięcy doświadczenia, czyli kilka godzin grania. Odblokowałem w ten sposób ponad połowę swoich dziesiątych tierów i jak najbardziej mogę polecić ten trik. Kolejno mamy efektywne korzystanie z boosterów i mnożników do naszego doświadczenia. Zwłaszcza jeśli jesteśmy graczem free to play, warto zastanowić się dwa razy, czy użyć booster i jaki kolor wybrać. Ja polecam robić tak. Na zwyczajne grindowanie oraz zbijanie gwiazdek razy dwa nie zalecam odpalenia żadnych boosterów, no chyba że mamy aktywne konto premium, wtedy faktycznie możemy włączyć szaraki. Niebieskie i fioletowe boostery zostawiłbym na specjalne okazje, czyli mnożniki razy trzy i razy pięć, urodziny czołgu albo tryby, gdzie zbiera się więcej expa niż w normalnej bitwie. Najlepiej łączyć je oczywiście z kontem premium, jeśli tylko mamy taką możliwość. Warto pamiętać, że najbardziej opłaca się odpalić kilka rodzajów boosterów jednocześnie. Na przykład jeśli włączymy booster P D bojowego, to otrzymamy również więcej wolnego doświadczenia. Warto więc wtedy mieć włączony też booster wolnego doświadczenia, żeby uzyskać jak najwięcej tego cennego zasobu. Nie wahaj się chomikować swoich boosterów, free expa czy atestów. Skorzystasz dużo bardziej, jeśli użyjesz ich w odpowiednim momencie. Dla osób, które robią zakupy w sklepie, będzie dużo łatwiej, bo boostery i konto premium wypada z większości boksów.
Za chwilę omówię darmowe sposoby na zdobywanie różnych zasobów w grze, ale najpierw chciałbym pomówić trochę o przepustce bojowej. Oczywiście nie namawiam nikogo do zakupu w grze, bo jest to decyzja indywidualna. No ale jeśli chciałbyś zdobyć jak najwięcej, wydając jak najmniej, to płatna część przepustki bojowej jest idealnym wyborem. Mnóstwo zasobów za przyzwoitą cenę, która teraz może być jeszcze niższa. Sklep App Gallery oferuje teraz trzy kupony zniżkowe do odebrania zupełnie za darmo dla wszystkich telefonów z systemem Android. Możemy w ten sposób zaoszczędzić aż do trzydziestu procent ceny regularnej. Co więcej, każdy zakup przyniesie nam zwrot do pięciu procent wartości, który wykorzystać możemy na kolejne zakupy w grze. Oczywiście szczegóły i regulamin promocji znajdziecie w linku umieszczonym w opisie filmu. Przechodząc już do darmowych źródeł zdobywania zasobów w grze, warto wymienić duże eventy i mini wydarzenia. Nawet jeśli nie jesteśmy w stanie dotrzeć do ostatniego poziomu i zdobycia głównej nagrody, warto skupić się na pojedynczych etapach, gdzie często można zdobyć dużo zasobów, w tym boostery i wolne doświadczenie. Zazwyczaj najlepsze nagrody można zgarnąć w okresie świąt Bożego Narodzenia oraz rocznicy powstania gry, czyli w okolicach drugiej połowy czerwca. Ale oczywiście ciekawe eventy robione są coraz częściej i zdarza się nierzadko, że możemy brać udział w dwóch wydarzeniach jednocześnie. Ponownie przepustka bojowa i jej darmowa część to bardzo fajny sposób na dodatkowe zasoby. Mamy tutaj aż sześćdziesiąt etapów, a na każdym nagroda, która pozwoli szybciej odblokować kolejne drzewka technologiczne. Między innymi wolne doświadczenie, boostery, dni konta premium czy atesty na zbadanie nowych tanków. Oczywiście warto grać regularnie, wykonywać wszystkie misje osobiste i odbierać w nagrodę pojemniki. Oprócz tego poszukaj klanu, który dobrze radzi sobie z odblokowaniem misji wspólnych i zgarniaj każdego tygodnia sporo ciekawych nagród. Pamiętaj też o odebraniu darmowych boksów, zwłaszcza tych odnawiających się co trzy oraz co siedem dni. Codziennie mamy możliwość obejrzenia kilku reklam, a w nagrody otrzymamy złoto lub jeszcze więcej darmowych skrzyneczek. Wystarczy zalogować się na urządzeniu mobilnym i odbierać darmowe zasoby każdego dnia. Jeśli chcemy szybko badać nowe czołgi, to zdecydowanie warto grać na trybach dodatkowych. Najwięcej doświadczenia zyskamy na pewno w trybie Gra Widzenie, Big Boss, a także na Odrodzeniu. Mamy tam do wykorzystania kilka żyć i ciekawe moce, dzięki czemu łatwo wykręcać wysokie uszkodzenia i wiele fragów. Jest to idealny moment, żeby skorzystać z boosterów zwiększających ilość P D oraz odpalić konto premium. Dobrym patentem jest też wyczekiwanie z odebraniem nagród z przepustki, żeby móc skorzystać z mnożników razy trzy i razy pięć na trybach. Oczywiście inne tryby dodatkowe również są bardzo fajną okazją na zbieranie doświadczenia, zwłaszcza na czołgach, na których nie odblokowaliśmy jeszcze modułów i załogi, ponieważ statystyki meczu nie są liczone do ogółu.
Bardzo istotnym czynnikiem jest również rozważne korzystanie z wolnego doświadczenia. Sporo osób używa tego zasobu lekkomyślnie, przez co droga do dziesiątki jest nieco dłuższa i na pewno mniej przyjemna. Moim zdaniem wolne doświadczenie służy do badania modułów, a nie do nowych czołgów. Perspektywa dorwania w swoje ręce kolejnej maszyny jest kusząca, ale warto poczekać i pograć więcej czołgiem, który ma zrobioną załogę i moduły. Free Expa używamy w momencie wykupienia nowego czołgu, żeby wyposażyć go od razu w lepsze działo, a w dalszej kolejności w nowe gąsienice lub silnik. No oczywiście jeśli czołg jest wyjątkowo toporny i wiemy, że po prostu chcemy go jak najszybciej pominąć, można użyć wolnego expa. Moim zdaniem jednak warto wtedy poczekać na tryb, a w międzyczasie zająć się innymi tankami. W momencie, kiedy ja grindowałem drzewko, nie było przepustek bojowych, mnożników razy pięć, a nawet tych razy trzy. Do tego tryby dodatkowe dopiero były w trakcie tworzenia, a darmowe eventy były mocno ograniczone. Misje dzienne to był jakiś żart, a o misjach klanowych można było tylko pomarzyć. Sporym problemem był też brak kredytów i więcej czołgów w linii na niższych tierach, co zdecydowanie spowalniało wbijanie nowych dziesiątek. Myślę jednak, że jeśli skorzystasz z moich dzisiejszych porad, to wbicie wszystkich czołgów w grze będzie tylko kwestią czasu i to niewielkiej jego ilości. Na dziś to wszystko. Daj znać, jakie inne poradniki chciałbyś zobaczyć na moim kanale i czy podobał Ci się dzisiejszy. Trzymajcie się i jak zwykle powodzenia na polu bitwy.